Witajcie! Na tym filmie pokażę Wam, jak w prosty sposób przetransferować swoje własne Pokemony z Pokemon Go do Pokemon Home, czyli do nowego serwisu Nintendo, w którym możecie sobie przetransferowywać swoje własne Pokemony oraz wrzucać je później do innych gier, na przykład gry Pokemon Sword oraz Shield. Na samym początku przejdziemy do aplikacji Pokemon Go, czyli do tej aplikacji po lewej stronie. Wchodzicie w swoje menu, wybieracie Settings i zjeżdżacie na sam dół, wybierając do tego aplikację Pokemon Home. Klikając aplikację Pokemon Home, oczywiście trzeba będzie na samym początku połączyć swoje konto z Pokemon Go razem z Pokemon Home. Kiedy już to zrobicie, będziecie mogli kliknąć Send Pokemon i wysłać swoje własne Pokemony. Warto zwrócić uwagę na to, że wykorzystujecie do, to, do tego specjalną transport energię, która y, tak naprawdę ładuje się y, w czasie i tak naprawdę potrzeba około siedmiu dni, żeby naładowała się do pełna. Można oczywiście przyspieszyć to, płacąc za to Pokemonetami, jeżeli ktoś koniecznie potrzebuje energię, żeby naładowała się szybciej. Kiedy już klikniemy Continue, możemy sobie wybrać Pokemony z listy naszych Pokemonów. Możemy wybrać sobie, jakie chcemy Pokemony. Oczywiście możemy wyszukać tutaj na przykład Pokemony, które są w wersji Shiny. I na przykład wybrać jakiegoś Shiny Pokemona. Zauważcie od razu, jak dużo energii zabiera Shiny Pokemon, którego wybierzecie, w stosunku do pozostałych Pokemonów, które wybrałem. Tak naprawdę wszystkie Shiny Pokemony, legendy, Pokemony eventowe oraz Pokemony mityczne zabierają dużo więcej energii, która jest potrzebna do tego, żeby je przetransferować. Wybierzmy sobie jeszcze na przykład tego Wurmpla i Piplupa. Następnie klikamy Next. Pokemon Go teraz nam potwierdza, że chcemy wysłać te Pokemony i że zabierze nam to tyle energii transportowej. Klikamy Transport i w tym momencie następuje nas transport naszych Pokemonów do Pokemon Home. Jeżeli yy, pierwszy raz robicie taki transport, to dostaniecie dodatkowo jeszcze Meltan Boxa, czyli Mystery Boxa, dzięki któremu będziecie mogli uruchomić sobie Meltany, w tym wypadku akurat na godzinę. Klikacie Done i teraz przechodząc do aplikacji Pokemon Home, czyli do aplikacji po prawej stronie, ja w tym wypadku korzystam akurat z aplikacji na Nintendo Switch, ale równie dobrze może to być aplikacja na wasz telefon. Logujemy się do aplikacji Pokemon Home. Oczywiście logowanie troszeczkę musi potrwać. I, informa- i Pokemon Home informuje nas o tym, że mamy jakieś nowe Pokemony przetransferowane z Pokemon Go. I możemy wejść w zakładkę Pokemon Go, która tutaj w tym wypadku ma taką ikonkę z czerwoną kropeczką, która wskazuje na to, że przetransferowaliśmy Pokemony, które czekają na przetransferowanie. Jeżeli ich nie przetransferujemy, to w Pokemon Go nie będziemy mogli nowych Pokemonów wrzucać do Pokemon Home. Musimy najpierw zająć się tymi pierwszymi, które przerzuciliśmy. I teraz y, aplikacja sprawdza, wybraliśmy dokładnie te Pokemony do przetransferowania, możemy je sobie odebrać.
I te odebrane Pokemony trafiają w pierwsze wolne miejsca w boksach, które posiadacie. Dlatego jeżeli macie poukładaną kolekcję, może się okazać, że te Pokemony znajdą się gdzieś w jakichś miejscach yy, porozrzucanych po waszych boksach. Możemy to sprawdzić, wchodząc w Pokemony. Ja akurat w tym wypadku wybiorę sobie Pokémon Sword. I proszę bardzo, yy, w moich boksach, można sobie to bardzo łatwo sprawdzić, pojawiły się nowe Pokemony z oznaczone literką G. Akurat w tym wypadku jest to boks z innymi legendami. Można je sobie spokojnie przenieść, na przykład do jakiegoś innego boksa, w tym wypadku boks, w którym już wcześniej sobie przeniosłem Pokemony z Pokemon Go. Jak widzicie, wszystkie te Pokemony mają oznaczoną literkę G, co oznacza, że te Pokemony są przetransferowane z Pokemon Go. I następnie zapisujemy sobie później poprzez kliknięcie plusa w tym wypadku na Nintendo Switchu. I dzięki temu mamy przetransferowane Pokemony z Pokemon Go do Pokemon Home. W ten sposób możecie transferować wszystkie swoje wasze, wasze Pokemony. Pamiętajcie, że Pokemony specjalne, takie jak Pokemony z czapeczkami, czy z okularami, czy z przebraniami, po transferze niestety nie będą miały tych wszystkich przebrań, staną się najzwyklejszymi, normalnymi Pokemonami. Mam nadzieję, że ten prosty, krótki poradnik pomógł Wam w transferowaniu Pokemonów. Życzę Wam wszystkich złapanych shiny, legendarnych Pokemonów. Trzymajcie się, cześć!